Dziewięć zwyczajnych i niezwyczajnych sposobów na poradzenie sobie z natłokiem myśli i negatywnych informacji z zewnątrz. Zapraszam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Zanim zaczniemy, szybka informacja. Już szóstego kwietnia o dwudziestej odbędzie się darmowy live mojego wspólnika Maćka Wieczorka na temat biznesu odpornego na kryzys, czyli jak radzić sobie w niepewnych czasach. Bardzo polecam. Szykuje się bardzo duży live, bo pewnie będzie około dziesięć tysięcy osób, tak, tak celujemy. Także zapisz się poniżej i zaklep swoje miejsce już teraz. Do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry. Paliwo dalej drogie, więc nagrywam ponownie w stojącym samochodzie. I dzisiaj pogadamy o siedmiu moich sposobach na to, jak sobie radzić, nawet nie powiem ze smutkiem, ale z takim przytłoczeniem, z zamuleniem. W, taki, w takich dniach, kiedy nie do końca czujesz się sobą. I nagrywam to w idealnym momencie, bo sam mam trochę taką grypę, anginę. Korzystam z tego, że mam przypływ energii i, i nagrywam resztkami sił, także, także idealny moment, żeby pogadać o tym, co się dzieje, co, co ja robię, kiedy gorzej się czuję, niekoniecznie zdrowotnie, ale tak bardziej mentalnie. No i oczywiście część z tych technik będzie uniwersalna, część będzie bardzo subiektywna, bo, bo niektórym w ogóle to nie pomoże, a część nikomu nie pomoże, bo część, część osób potrzebuje pomocy psychologa, psychiatry, więc wiadomo, że ja nim, nim nie jestem. Natomiast po, podzielę się tym, co u mnie działa i być może u ciebie również zadziała. Po pierwsze, co ja robię, kiedy mam za dużo w głowie? E, zapisuję. Zapisuję swoje obowiązki. E, zapisuję obowiązki, e, zapisuję, co mam do zrobienia. Ja to robię w, w notatkach Apple, czyli to mam na iPhone'ie i na MacBooku. Jeżeli nie używasz te, tego sprzętu, no to możesz mieć dowolną aplikację do tasków, do zadań, żeby sobie to odhaczać. I właśnie a propos odhaczania, to ja sobie zawsze używam tych takich właśnie um, okrągłych kółeczek, gdzie mogę odhaczyć, że coś zrobiłem. E, I tam zapisuję sobie wszystko, nawet takie drobne rzeczy. I wtedy nawet wpisuję takie pierdoły typu zrobić śniadanie, prysznic. I zapisuję sobie to na rano i robię kilka takich rzeczy i nagle, kiedy siadam do komputera do pracy, to nagle już mam na przykład trzy punkty odhaczone, tak, wyjść z psami. I nagle czuję, że już coś zrobiłem, że już mam jakiś progres i to jest zawsze budujące. To jest może śmieszne, to może wydawać się dla niektórych głupie, ale u mnie działa, więc, więc się dzielę. Więc najpierw zapisać i odhaczyć cokolwiek. To jest moja, moja pierwsza rada i myślę, że warto sobie to sprawdzić. Po drugie, zminimalizować mm, Strach, jeżeli on występuje. Mówię celowo strach, bo teraz wiadomo, covidowe tematy, wojna, to wszystko opiera się na strachu i to też siłą rzeczy jakoś oddziałuje. Nawet jeżeli nie, nie chodzisz w panice, no to jednak jest tam gdzieś z tyłu głowy, a co jak polska gospodarka upadnie, a co jak jednak wojska wjadą tutaj do Polski. Są takie pytania. I tutaj ci podam przykład mojej żony, która też się niepokoiła trochę. Ja się pytam, dobrze, ale czym się, czym się dokładnie przejmujesz? A no tym, że u nas też być może kiedyś będzie jak na Ukrainie. Mówię, okej, okay, według mnie szanse są na to na razie przynajmniej nieduże, ale rozumiem taki lęk. No to co zrobiłaś, żeby się przed tym zabezpieczyć? No i odpowiedź była taka, że raczej nic. No i e, w ramach naszych e, małżeńskich sprzeczek powiedziałem, słuchaj, masz zasyfione, zagruzowane auto, bardziej zagruzowane niż zasyfione, bo Karolina ma auto e, służbowe, gdzie tam ma dużo, dużo kartonów z materiałami służbowymi, e, ale można je trzymać w garażu, można je trzymać gdziekolwiek, nie trzeba ich wozić w aucie. No i mówię, słuchaj, wyczyść sobie auto, e, opróżnij wszystko, e, wtedy jakbyśmy mieli uciekać, to przynajmniej auto będzie puste, to będzie można tam szybko coś włożyć i, i jechać. Mówię, zrobisz coś, z, w jakiś sposób się zabezpieczysz, zminimalizujesz strach. I to jest oczywiście znowu trywialny przykład, można się z niego śmiać, ale być może warto. Ja słyszałem, że świadkowie Jehowy mają takie plecaki, gdzie tam są konserwy, gdzie tam są ciuchy, jakieś podstawowe rzeczy, które są potrzebne, gdyby był koniec świata. I o ile to było może bardziej zabawne jeszcze wcześniej, to teraz ten koniec świata jest trochę bardziej namacalny, bardziej realny. I to mówię świata w sensie, no dla Ukrainy, dla wielu osób z Ukrainy nadszedł koniec świata taki lokalny, więc może te plecaki nie są takie głupie i oni tylko zmieniają te konserwy, jak tracą na wartości, to już je jedzą po prostu na, na last minute i wkładają nowe. Więc może to jest jakiś sposób. Czyli się zabezpiecz, bądź takim prepersem, zrób wszystko, żeby ten strach zminimalizować, a to jest, a najlepiej minimalizować go po prostu robiąc jakieś kroki, żeby się, się przygotować na ewentualne zagrożenia, żeby, no żeby, żeby mieć jakąś pewność, że, że sobie poradzisz. Zresztą czytałem jakiś taki artykuł, że większość, teraz nie chcę strzelać liczbą, ale z tego co kojarzę, chyba dziewięćdziesiąt parę procent rzeczy, którymi się niepokoimy, się nie wydarzają. Więc to też jest w jakiś sposób krzepiące. Dobra. Trzecia kwestia. Spotkać się z kimś i pogadać. Z żywym człowiekiem. Nie na Skype'ie, nie na Signalu. Z żywym człowiekiem spotkać się i pogadać, ale nie z jakimś gościem, który cię zamuli i będzie gadał tylko o chorobach i wojnie, bo nie, nie, to nie jest rozwiązanie. Najlepiej sobie znaleźć kogoś, kogo lubisz, kto ma dobrą energię i ktoś, kto najlepiej ma jakąś pasję. Ktoś, kto ci opowiada o swoim życiu, nie wiem. Ktoś, kto podróżuje i wrócił z podróży, opowie ci o tym. Ktoś, kto interesuje się motosportem i gdzieś tam startuje, niech ci opowie o tym. Ktoś, kto Remontował ostatnio dom czy ogród i chce powiedzieć, jak to wyglądało, z czym się tam musiał zmagać i jaki jest efekt finalny. Cokolwiek. Ale cokolwiek, co jest normalnym, prostym tematem, który nie jest e, związany z chorobami, wojnami, polityką, tylko coś takiego ludzkiego, normalnego, co po prostu, e, o czym można pogadać, e, coś, co cię może zainspiruje, wzbogaci, czegoś się dowiesz, nauczysz. Coś takiego. Także znajdź sobie taką osobę, spotkaj się, od razu też e, człowiek ma taki reset umysłowy i po prostu e, to działa. E, czwarty punkt. To samo, tylko z podróżami. E, jeżeli lubisz podróże, bo też nie każdy lubi, ja lubię, e, to może warto gdzieś wyskoczyć na weekend. E, bardzo często są, teraz są loty takie na Ryanairze czy na Wizz Airze, że masz... Na, na Ryanairze są promocje takie typu dwa bilety w cenie jednego, zdarzają się tak co kwartał mniej więcej. Na Wizz Airze i tak jest tanio, także możesz spokojnie w piątek wieczorem wylecieć, w niedzielę wieczorem przylecieć i zobaczyć sobie obcą kulturę, nie wiem, Włochy, Hiszpanię, jakikolwiek inny europejski kraj, bo to raczej mówimy o Europie, i totalnie się zresetować. Jeżeli to cię stresuje, tak, jeżeli dla ciebie to nie jest takie łatwe, no to wiadomo, że bez sensu, więc wtedy bardziej lokalnie pojedź sobie do Zakopanego, w góry, nad morze, gdziekolwiek, czy do jakiegoś fajnego apartamenciku w jakimkolwiek mieście i um, zobacz coś innego, odetnij się, to na pewno e, będzie miało swój plus. Po piąte, mm, podważ problemy. E, ja tu miałem ostatnio taką rodzinę z Ukrainy e, i, i bardzo ciekawie jest, jeżeli ty masz jakieś swoje problemy i nagle je z, ym, ścierasz, zderzasz z problemami innych osób. I wyobraź sobie, że, e, że pytam się e, Ukrainki, to co teraz masz zupełnie nowe życie, inne spojrzenie na świat, e, bo ona akurat przyjechała z Ukrainy do Polski, e, chwilę u nas była z siostrą i mamą, to były dorosłe kobiety po czterdziestce, e, i teraz lecą na Dominikanę i tam przez jakiś czas będą na tej Dominikanie, bo na Dominikanie jest tanie życie, plaża, morze, więc niezłe warunki, żeby tą wojnę przeczekać. Wiadomo, trzeba za coś żyć, ale, ale niezłe warunki. No i pytam się, jak ona teraz patrzy na to wszystko. Ona mówi, że wcześniej przejmowała się tym, że trochę kasy brakuje, albo w co się ubrać, albo jakieś problemy w pracy, a teraz nagle zrozumiała, że jak ma tylko tam parę, parę reklamówek i przeżyła dziesięć dni w schronie, gdzie ją wyziębiło totalnie, no to, to teraz w sumie to cieszy się, że żyje i ona nie ma teraz żadnych problemów. Ona leci na Dominikanę i powiedziała, oczywiście muszę znaleźć pracę, ale nie mam żadnych problemów, zaczynam od nowa. I to jest dobre podejście, a z drugiej strony zobacz, ta osoba nie ma nic. Ta osoba nawet y, siedziała u mnie, była w pokoju, gdzie jest kominek, gdzie ten kominek tak daje, że jest za gorąco zawsze, a ona siedziała w kurtce, dlatego że przez dziesięć dni była na, w schronie, gdzie ją wyziębiło tak, że mimo, że była tydzień wcześniej w tym schronie, e, to dalej jej było zimno, rozumiesz? E, I teraz e, No to jest straszne po prostu, a nawet słyszałem o osobach, które schodziły do schronu na godzinę, dwie, jak były tylko ataki bombowe i wychodziły i potem szybko jakieś przeziębienie, infekcja, bo tam było tak zimno. Także jeżeli rozmawiasz z osobą, która spędziła tyle dni w schronie i ona mówi, że w sumie nie ma problemów, no to warto to ze swoimi problemami skonfrontować i wiadomo, że nie ma co się równać w dół i to nie o to chodzi, że teraz będziemy się porównywać do dzieci w Afryce, bo to kompletnie nie o to chodzi, ale może warto złapać kontakt z rzeczywistością i zrozumieć, że e, takie, takie przeciętne problemy Kowalskiego to nie są problemy. To są jakieś wyzwania, które sobie ogarniesz, rozwiążesz prędzej czy później. To są rzeczy, na które masz wpływ. To są rzeczy, które ci przeważnie e, nie zabierają e, jedzenia, ciepła, e, bliskich. Po prostu to są jakieś zwykłe troski, więc warto to skonfrontować i, i tak złapać kontakt taki pozytywny ze światem, zobaczyć, że faktycznie te problemy to realnie niekoniecznie muszą być problemami. Dobra, szósta kwestia. E, wyspać się. Wyspać się, bo e, to jest znowu banał, ale zauważyłem, że jak jestem niewyspany, albo jak dzisiaj troszeczkę chory, to dużo gorzej się zbiera myśli, e, dużo bardziej się jest wrażliwym na, na te informacje, które e, lecą ze, z zewnątrz. E, człowiek podejmuje gorsze decyzje, jest bardziej taki depresyjny. Także jeżeli masz problem z wyspaniem się, to znajdź tą chwilę, pójdź wcześniej spać, wyśpij się. Znowu banał, ale czasem w tym pędzie zapominamy o tym, e, a im bardziej jesteś wyspany, tym lepiej odbierasz świat. A jak mamy takie słonko jak dzisiaj, to już w ogóle jest e, fantastycznie. Mm. E, kolejna kwestia. To ona się trochę łączy z tym, z tym spotkaniem z drugą osobą, ale jeżeli nie masz kontaktu z nikim fajnym, żeby spotkać się, trochę zrobić reset, to e, naucz się czegoś, poczytaj jakąś książkę, dowiedz się czegoś. E, I mam na myśli bardziej albo jakąś fajną beletrystykę, taką rzeczywiście, że e, coś, co cię interesuje, jak, jakieś e, smoki, czarodzieje i tak dalej. Ja akurat nie przypadam, chociaż Harry, Harry Potter był fajny. E, więc albo wejdź w jakiś totalny inny świat i się na chwilę e, odmul, e, albo weź coś kreatywnego, ciekawego e, o ludziach, którzy są inspirujący. Czyli weź sobie biografię kogoś. E, Ja jestem pod dużym wrażeniem e, książki na temat twórców Lego na przykład. E, Więc zobacz sobie, jak ktoś stworzył coś fajnego w życiu i o nim poczytaj, bo to też może trochę twoje życie odświeżyć, trochę dodać jakiegoś kolorytu i zainspirować cię. Takie rzeczy mnie osobiście pomagają i sięgam po takie książki, ale od razu powiem szczerze, że ja z reguły sięgam wyrywkowo. Czytam sobie rozdział, czytam sobie dwa rozdziały. Rzadko czytam książkę od deski do deski, A już na pewno nie na jednym tchu. Przeważnie po prostu sobie tylko liznę, na przykład wieczorem pół godziny, znaczy wieczorem też mogę liznąć coś innego, ale, ale bardziej chodzi mi o to, że tą książkę tak przekartkuję i pół godziny, pół godziny na przykład poczytam i to już też daje trochę temu, temu umysłowi odpocząć, wejść w trochę inny tryb, w trochę inny kierunek i po prostu o tym pomyśleć. Punkt ósmy chyba już. Odpicować się. <laughs> Odpicować się, co mam na myśli? Jak, jak łapię taką zamułę, to biorę prysznic. Prysznic jest o tyle fajnie, że, fajny, że są tam takie badania, że tu mamy tak, taki, taką część e, na czaszcze, na czaszcze, czaszcze? <laughs> Wiesz, o co mi chodzi. Tutaj masz taki punkt, który jeżeli jest stymulowany wodą, to odpala ci się kreatywność, dlatego tyle jest y, pomysłów fajnych pod prysznicem. Więc idziesz pod ten prysznic, y, ładnie się umyjesz, y, a potem warto się ogolić, jeżeli, jeżeli masz jakikolwiek zarost. Ja mam taki dziecięcy, ale też się zawsze ogolę i ładnie ubrać. W sensie, nawet jak jesteś w domu, to nie w dres i, w, i t-shirta, tylko coś takiego wygodnego, ale bardziej formalnego, tak żeby się czuć dobrze. E, Nie wiem, może jeżeli lubisz zegarki, możesz założyć zegarek, który lubisz. E, Jeżeli e, czujesz się taki aktywny, bojowy, nie wiem, w marynarce, to załóż marynarkę. Coś, w czym ten poziom takiego twojego, tak, że się nie wstydzisz wyjść do ludzi, tak? Że to jest takie, takie coś ekstra, ale siedzisz w domu. Dziwne, dziwne, ale to też wzmacnia motywację i, i jakąś taką chęć do działania, także też polecam się odpicować, umyć, trochę zrobić, jeżeli jesteś kobietą, to jakiś make-up tylko dla siebie i, i podejść do swojej listy zadań, do swoich problemów w taki właśnie, w, w taki odpicowany sposób. Niby próżne, niby prymitywne, ale u mnie działa, także, także może, może też również u Ciebie zadziała. No i ostatni, ostatni punkt, e, ósmy już chyba, e, to wywalić TikToka, wywalić Facebooka z telefonu, choćby czasowo. E, bo wywalić tak ogólnie to wiele osób ma, ma zawał od razu, co to, jak to, przecież potrzebuje, e, ale skoro nie jesteś, nie jesteś uzależniony, a nie jesteś, prawda, to wywal to na trzy dni albo na tydzień. E, wtedy odetniesz się od y, strumienia informacji, bo oczywiście każdy jest taki mądry, że e, zna statystyki. O, przeciętny Polak spędza pięć godzin przed telewizorem. I większość mądrych ludzi mówi, o, ja w ogóle nie oglądam telewizji, ja jestem po prostu rozwojowy, ja jestem taki super, ja po prostu jestem cały, całe życie po prostu produktywny. No i potem co, siedzisz na Facebooku, na TikToku, scrollujesz, oglądasz i jeszcze Jak zobaczysz coś ciekawego, nie wiem, na TikToku szybki przepis, lubisz gotować, e, nie wiem, inspiracji na podróż, albo poznasz trzy słówka po angielsku, fajnie, spoko, to jest nawet pożyteczne, ale przeważnie tam jest tyle bzdur, e, a na Facebooku będziesz miał tyle rzeczy o pandemiach, wojnach, strachu, polityce, że to znowu przytłacza i znowu, nawet jak jesteś odporny, nawet jak nie czujesz, że to jest aż tak dla ciebie oddziałujące, to to oddziałuje i to rzeczywiście działa w zły sposób na, na ciebie. Także wywal te social media, tak jak mówię, jak nie umiesz na, na dłużej, to wywal na jakiś czas. Ja wiem, że wielu z was pracuje na social mediach, ja też pracuję, więc y, ja mam te apki, y, bo TikToka trzeba sprawdzać, y, co tam chłopaki wymodzili, jaki fragment wrzucili, więc co dwa, trzy dni tam wchodzę i sprawdzam, y, bo TikTok powstaje u mnie tak, że te filmy YouTube'owe, które nagrywam, się tnie na mniejsze części i, i robi TikToka, także ja tam tylko tak nadzoruję. Ale mam też kilka profili, które oglądam, także też używam tego jako rozrywka raz na parę dni. Rozrywka, edukacja. No a Facebook, no to my też dużo działamy na, na social mediach, także też tam nadzoruję. Natomiast nie mam problemu, żeby czasowo Facebooka usunąć i sobie zrobić detoks. Także również polecam, spróbuj. Dobrym pomysłem jest to zrobić na weekend, czyli zrobić sobie taki detoks piątek, sobota, niedziela, do poniedziałku włącznie na przykład i zobaczyć, co się wydarzy, jak tego, tych social media, social mediów nie masz, nie masz w telefonie. Tak. To było te dziewięć punktów, które chciałem Ci pokazać. Mam nadzieję, że, że faktycznie one wprowadzą realną wartość do Twojego życia i nie chodzi o to, żeby wprowadzić wszystkie, ale być może któryś stwierdzi, że jest interesujący, jest dla Ciebie, że on z Tobą koreluje, on z Tobą gra i faktycznie trochę się odmulisz, trochę się odseparujesz od tych złych informacji, zainspirujesz się z zewnątrz i, i po prostu będziesz bardziej zadowolonym z życia człowiekiem. Tego Ci życzę. Hakuna Matata. Wszystkiego dobrego. Cześć.
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.